Witamy ponownie na kanale. Dziś witamy Was z południa Hiszpanii, aby opowiedzieć Wam o nowej generacji Triumph Speed Twin 1200 w wersjach standardowej i RS. Opowiem Wam, co zrobił Triumph, następnie wyjaśnię wprowadzone zmiany, a na końcu podzielę się swoją opinią na temat obu motocykli. Zacznijmy od tego, co Triumph zmienił w silniku. Jest to dobrze znana platforma, rzędowy dwucylindrowiec, który oferuje dużo momentu obrotowego, ale teraz otrzymał trochę więcej mocy. Pracowano nad mieszanką paliwową oraz nad elementami wałka rozrządu, dzięki czemu teraz mamy 5 koni mechanicznych więcej w górnym zakresie obrotów. Wszystko to objawia się jednak przy wysokich obrotach, bliżej 8000 obrotów na minutę. Środkowy zakres pozostaje taki sam, z bardzo równomiernym i solidnym rozkładem momentu obrotowego. Jeśli chodzi o ramę, jest ona taka sama, ale mamy dwie wersje. Tak więc mamy model standardowy z widelcami Marzocchi i podwójnymi amortyzatorami tylnymi Marzocchi w przedniej części. Nie ma regulacji tylnego zawieszenia, tylko ustawienie wstępnego napięcia sprężyny. W modelu RS mamy w pełni regulowane widelce Marzocchi i w pełni regulowane tylne amortyzatory. Rama jest prawie taka sama, z niewielkimi różnicami w wyprzedzeniu, kącie główki ramy i rozstawie osi, które są trochę inne w obu modelach, ponieważ RS ma nieco większą wysokość. Jeśli chodzi o ogólny design, oba motocykle otrzymały takie samo podejście stylistyczne. Triumph postanowił nie odbiegać za bardzo od oryginalnego stylu. I słusznie, ponieważ jest to motocykl o tak ikonicznym i pięknym wyglądzie, że zmiany nie były konieczne. Mamy więc nowy reflektor, nowe proste zegary cyfrowe z łącznością Bluetooth, które zastąpiły stare, podwójne wskaźniki. Dajcie znać, co o tym myślicie. Są również drobne detale na zbiorniku paliwa i panelach bocznych. Wykończenie wykonano z szczotkowanego aluminium, a układ wydechowy ma tak elegancki i uporządkowany kształt, że musiał być prawdziwym koszmarem dla inżynierów. Stworzenie go w taki sposób, aby ukryć katalizator i całą resztę, musiało być niesamowicie trudnym zadaniem. To samo dotyczy chłodnicy, która została bardzo dobrze ukryta. Nie widać żadnych brzydkich rur.
To samo można powiedzieć o okablowaniu. Wszystko jest idealnie ukryte, a mimo że w obu modelach jest teraz więcej przewodów, oba posiadają ABS na zakrętach oraz kontrolę trakcji zależną od pochylenia. Całe okablowanie i przewody zostały ukryte w imponujący sposób. Naprawdę trudno jest zrobić to tak, aby wszystko było niewidoczne, a jednocześnie sprawić, że motocykl wygląda jak retro. A jednak Triumph to osiągnął. Triumph zainwestował dużo czasu w stylizację, w tym w żebra chłodzenia, które wyglądają jak w motocyklu chłodzonym powietrzem, podczas gdy w rzeczywistości jest chłodzony cieczą. Dzięki temu motocykl zyskuje klimat lat 70., ale z nowoczesnością współczesnej maszyny. Poświęcono dużo uwagi projektowi, co widać po poziomie wykończenia, który jest naprawdę na poziomie premium. Dodano kontrolę trakcji, ABS na zakrętach, więcej mocy, unikalny styl, a główna rama pozostała bez zmian, oferując nam dwie wersje na rok 2025. Podsumowując, mamy model standardowy i RS. Oba mają tę samą moc, ten sam moment obrotowy, tę samą skrzynię biegów i te same przełożenia. Wszystko identyczne. Różnica polega na wyposażeniu. Model standardowy ma widelce Marzocchi z przodu i z tyłu, przy czym tylne zawieszenie umożliwia tylko regulację wstępnego napięcia sprężyny. W modelu RS znajdziemy w pełni regulowane widelce i amortyzatory. Jeśli chodzi o hamulce, oba modele wyposażono w Brembo, ale w standardowym znajdziemy zaciski oznaczone logo Triumph. Model RS oferuje dodatkowy tryb jazdy o nazwie Sport. Jeśli chodzi o opony, RS posiada Metzeler Racetec, podczas gdy model standardowy wyposażono w Metzeler Sportec M9 RR. RS jest również wyposażony w Quick Shifter, który nie jest dostępny w standardowym modelu, a także oferuje bardziej sportową pozycję jazdy. Podnóżki są nieco wyżej i bardziej przesunięte do tyłu, a kierownica jest niżej, co zapewnia bardziej agresywną postawę w porównaniu do wersji standardowej. Zaczęliśmy od jazdy na modelu standardowym i cieszę się, że tak się stało, ponieważ po przesiadce na standard trudno znaleźć w nim jakieś wady. Myślę, że Triumph zrobił z niej motocykl bardziej komfortowy, nieco łagodniejszy i bardziej przyjazny niż wcześniej. Wrażenia z jazdy są naprawdę przyjemne. Motocykl jest płynny, łagodny i wybaczający. Dźwignie również działają płynnie i lekko. Wszystko jest bardzo intuicyjne. Nie musisz bawić się ustawieniami, ponieważ motocykl po prostu robi to, co powinien. Jest więcej mocy na wysokich obrotach, ale nie musisz w pełni z niej korzystać, ponieważ motocykl został zaprojektowany tak, abyś mógł go używać w sposób naturalny, utrzymując obroty w zakresie 3-4 tysięcy, czerpiąc pełnię z momentu obrotowego i płynnie wchodząc w zakręty. To motocykl idealny do codziennej jazdy.
Prześwit jest naprawdę dobry, a kiedy zsiadasz z modelu standardowego, myślisz, to jest motocykl dla mnie, niczego więcej nie potrzebuję, nie muszę wydawać więcej pieniędzy. Ale kiedy wsiadasz na RS, zmieniasz zdanie, ach, hamulce są o wiele mocniejsze, rama jest bardziej sztywna i sportowa, motocykl szybciej wchodzi w zakręty, jest bardziej precyzyjny, opony mają lepszą przyczepność, daje mi większą pewność, mogę pokonywać zakręty z większą prędkością, a dodatkowy tryb jazdy to świetna opcja. Quick Shifter naprawdę spełnia swoje zadanie, a kiedy wracasz do modelu standardowego, od razu zauważasz, że zaczyna ci go brakować. Hamulce nie wydają się tak mocne, a prowadzenie nie jest tak precyzyjne jak w RS. Nie miałem żadnych problemów z modelem standardowym, dopóki nie wsiadłem na RS. Teraz chcę tylko RS. W Hiszpanii model standardowy będzie kosztował 15 295 euro, a RS 17 595 euro. Będziesz więc musiał zapłacić tę dodatkową różnicę za w pełni regulowane widelce Majorki, całkowicie regulowane tylne amortyzatory, dodatkowy tryb jazdy, quick shifter, nową pozycję jazdy i opony o lepszych osiągach. Będzie ciekawie zobaczyć, na co zdecydują się klienci. Osobiście RS bardzo mi się spodobał, uważam, że to motocykl bardzo sportowy, świetnie wygląda, brzmi doskonale, ma wystarczającą moc i moment obrotowy, a jazda nim to czysta frajda. Ma jednak kilka drobnych szczegółów, jak na przykład to, że kontrola trakcji działa tylko w jednym trybie jazdy lub jest wyłączona, nie można jej regulować. ABS jest zawsze aktywny i nie da się go wyłączyć na tylne koło. Są takie rzeczy, które chciałoby się lepiej dostosować w systemach wspomagania jazdy, jak możliwość większej regulacji, ale myślę, że 90% właścicieli tego nie potrzebuje. W przypadku modelu standardowego szkoda, że nie można mieć quick shiftera, bo w RS działa on naprawdę świetnie. To niewielkie rozczarowanie w modelu standardowym, ale będzie ciekawie zobaczyć, jak to odbiorą użytkownicy. Myślę, że większość klientów, jeśli wypróbuje model standardowy, będzie z niego całkowicie zadowolona. Naprawdę trudno znaleźć w nim jakiekolwiek wady. Dopiero gdy zaczniesz wymagać od motocykla więcej, na przykład mocnego hamowania lub agresywnego wchodzenia w zakręty, zauważysz ograniczenia modelu standardowego, a z RS ponownie trudno znaleźć wady, nawet gdy popychasz motocykl do jego granic. Prześwit jest dobry, przyczepność jest świetna, hamulce są mocne, a zawieszenie w pełni regulowane. Można zrobić na tym motocyklu znacznie więcej, niż mogłoby się wydawać. Może wyglądać jak motocykl z lat 70., ale prowadzi się jak nowoczesna maszyna.
Co więcej, ma ABS na zakrętach i kontrolę trakcji zależną od pochylenia, które dbają o Twoje bezpieczeństwo i trzymają Cię na asfalcie. Ciekawie będzie, gdy porównamy ją z konkurencją, ponieważ zazwyczaj, gdy testujesz motocykle z rocznika 2025, wiesz, jaka jest oczywista konkurencja. W przypadku tego modelu nie jestem jednak tak pewien, jaka jest jego bezpośrednia konkurencja. Jest BMW R 1290 koni mechanicznych, ale nie sądzę, żeby ktoś, kto rozważa zakup BMW, myślał o Triumphie. Myślę, że to dwa zupełnie różne rynki. Osoby, które wybierają Triumpha, robią to ze względu na jego dziedzictwo, styl i charakter. Natomiast ci, którzy szukają BMW, kierują się zupełnie innymi powodami. To samo dotyczy Ducati Scramblera oraz retro modeli Kawasaki i Yamahy, które są znacznie bardziej sportowe i zupełnie odbiegają od tego typu motocykli. Moim zdaniem to dwa różne motocykle i dwa różne podejścia. Największym problemem, jaki mogą mieć potencjalni klienci podczas wyboru, jest decyzja pomiędzy RS a modelem standardowym. Uważam, że dla 80 do 90% ludzi model standardowy będzie w zupełności wystarczający. Ale jeśli kupisz model standardowy, nie próbuj RS. Dlaczego? Bo jeśli spróbujesz RS, a potem przesiądziesz się na wersję standardową, możesz poczuć lekkie rozczarowanie. Będzie brakowało Ci quick shiftera i sportowego zawieszenia. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Dzięki za jego obejrzenie, to był świetny test i niesamowita przyjemność pokonywać te drogi na obu motocyklach. Ciekawie będzie zobaczyć, co się stanie, jeśli wprowadzimy ten motocykl na tor. Ma on do tego pełne możliwości i myślę, że to byłaby świetna zabawa. Jestem bardzo ciekawy, co właściciele zrobią w kwestii personalizacji, ponieważ oba modele oferują ogromny katalog opcji. Ten motocykl może z łatwością stać się maszyną w stylu Cafe Racer i stać się Twoim własnym Thruxtonem. W każdym razie dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło.